Dobra, siemandero. Fura przygotowana na kółko. Zobaczymy. No nie wiem, nagrywamy tak, tak. Przełączymy normalnie, żeby co by było widać furę. No, Rysiek gotowy. Semi-slick założony. I tak, no co, jedziemy na kółeczko. Zawsze chciałem. Mam nadzieję, że się dojedzie. Zawias zrobiony, wszystko zrobione. O Ryśku zrobię osobny odcinek później, na spokojnie. Smerf stoi, czeka na swoje koła. Rzucimy coś tak na krótko, nie będziemy robić nie wiadomo półgodzinnego odcinka, tylko tam parę minut. Później wrażenia z jazdy i tyle. Do zobaczyska. Hejo. Tankowanie przy granicy mamy za sobą. Jedziemy dalej. 700 jeszcze kilometrów przed nami. I co? No i nic, no i palimy brykę, przegląd oleju, płynów i jedziemy dalej. Hejo, hej.
Wiedział, że jak jest ten. Jakbym wiedział, że jest.
Sobie coś nakręcimy, nie? Lambo Bambo. Kurna, zlot BMW. O, pierwsze okrążenie z głowy. Masakra. Prędko. Człowiek nie potrafi nic, ale za to ubaw jest po pachy. Kurna, jakie tu są sprzęty. Porszaki, BMki, BMki, golfy, Porszaki. Kurna, felek. Ubaw opachy. Trzeba się nauczyć jeździć, bo człowiek nie ogarnia. Terem, terem. Rent for ring. Nie. Coś się później poskłada.
Skręci coś z tym, nie?
A, coś się poskleja, coś się nakręci, coś się pogada. Coś się zobaczy.
Wytnie się.
Mój pta, wyzywanie na nieszczęsnym przyjeździe się powycina. Wszystko się nagra, wszystko się puści. Dawaj, jedziemy! Woo! Kurwa, ale wypas! Yeah! Woo!
Jedziesz? Ale tu zapierdalają! Dobra, widzę, widzę. Szybko! Fuck, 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 fuck. Całym torem, całym torem. Spokojnie.
Jestem mokry. Ja jestem mokry. 11 kilometr. 11.
Ja pierdolę, jak oni zapierdalają. Ano. A mi się auto zaczyna przydławiać. O kurwa!
Tutaj to jest dziad. Koniec. No, no, no.
Jak tam?
Jest git.
Się?
Nie, o dziwo. Jeszcze 17 km.
Puszczę go, bo ja jestem szybszy na prostych.
Tak, tak, ale no wiadomo.
Lepszy na zakrętach.
No dobra. Wiadomo, wiadomo sprawa. Nie, spoko, spoko, spokojnie. Bum. To jest w górę mocno i potem na szczycie jest zakręt. Ten to zna na pamięć chyba ten tor. Uwaga, patrz. Z tyłu pusto. Święcił się na luzie.
Coś tu jadą na auta.
Ładnie.
Rezerwa się zostawiła? O, jaki ładny zielony szrek.
Powiedz mi, gdzie to są kilometry,
Zaraz ci powiem, jak zobaczę, to ci powiem. Tutaj jest 12 kilometr. Czyli jeszcze 10. Nie, nie ma co, wiesz, Paweł.
Czekaj, coś tu.
Tutaj się coś... No to tak. Parę dni po przyjeździe już mamy. Wrażenia opadły. Rysiek żyje. Koła założone normalne. Siema. I tak o. Zobaczymy, jak to się tak kręci, bo no kurna, amatorczyzna jedzie. Dobra, w temacie. Wrażenia, konkluzje. Co się popsuło? W sumie to się popsuło, popsuło się sprężarka klimatyzacji, a dokładnie sprzęgiełko. Zdechło mu się, ale to tam duperele, nie? Auto zrobiło 2300 km tej z powrotem w sumie, plus jazda po torze. Koła zostały założone docelowe, to do jazdy na co dzień. Hamulce się dotarły, nie przegrzały się o dziwo, przód i tył, jest ok. Olej nie ubyło, wszystko jest tak, jak być powinno. Jakieś konkluzje, na pewno jeszcze tam wrócę, bo warto. Więc no, polecam. Co no, nie ma co tu już rozpowiadać, rozgdybywać. Trzeba działać, robić swoje. No. Więc że o. Dobra. Wsiądźmy sobie, będzie może wygodniej. No.
Było, minęło, trzeba brać się do roboty. Jedziemy dalej w temacie. Rysiek ma się dobrze. Jeszcze nim pojeżdżę, pewnie w przyszłym roku go wystawię na sprzedanie. Bo gryzie się ze Smurfem, się śmieje, że no albo jedno, albo drugie. Jednym się jeździ, do drugim się nie jeździ. Więc no, że tak powiem, polecam. Wybierzcie się, na pewno nie pożałujecie. Do zobaczyska, hejo.